Siemaneczko, jestem Fikusek, a dzisiaj ze mną Niamek.
Ja dzisiaj nie jestem tak szczęśliwy jak zazwyczaj, bo myślę, że to jest czas, żebyśmy wyznali widzom pewną prawdę, którą ty zatajasz.
Tak. Ja zatałem? A no to słucham.
Tak, ty zatajasz.
Bo ja nawet nie wiem, o co chodzi teraz.
Prawda jest taka, że dzisiaj chciałem zjeść śniadanie, ale przez tego szanownego kolegę niestety nie miałem takiej możliwości.
W Betlejem.
Ja chciałem zjeść śniadanie, a ten zaczął do mnie wydzwaniać.
A ja mu zabroniłem.
Ale tak naprawdę to nie jest cała prawda, bo to nie jest tak, że on do mnie wydzwania. Tylko prawda jest taka, że Fikusek tak naprawdę więzi mnie w swojej piwnicy i przywiązał mnie do kaloryfera i ja tak naprawdę nawet nie mogę jeść ani oddychać i tylko czasami do mnie przychodzi raz w tygodniu i pyta: hejka, chcesz nagrywać film? Ja mam zaklejone usta, ja to za potwierdzenie i wtedy nagrywamy film.
Mhm. Nie, dobra, jestem. <laughs> Prawda mnie zabolała i temu po prostu cicho siedziałem, wiesz? Ej, teraz cię nie ma słychać.
Naprawdę?
A, dobra, jednak ten. Bo słuchajcie, widzowie, no po prostu więżę Niamka, bo inaczej on nie chciał w ogóle ze mną nagrywać. No i musiałem go porwać i teraz ten, no, siedzi w takiej klatce w sumie, jak teraz zbudował.
No.
<laughs> Tak. <laughs> No.
Bo wiecie, ja jestem momentami taki bucowaty, no i w sumie on napisał do mnie, że ja chcę nagrywać, ja zignorowałem, bo jestem taki pozbawiony uczucia. Teraz nie jadłem już od 5 miesięcy i tylko filmy nagrywam.
<laughs> Tak. Cała prawda o Niamku.
Tak.
<laughs> Dobra, stary, bo ja bym... Co tu się stanęło?
Matko z córką. Co to jest?
Nie wiem. Jak do tego doszło?
No coś ty.
Ej! Nie, bo chciałem stworzyć ten! Żeby po prostu te wszystkie cały zielony kolor na podłodze zmienił się w zwykły niebieski.
Poczekaj.
Weź ty to zrób. Bo jestem... Ja nie, ja... Niamek mnie wpierdzieli na jakieś Unity, <laughs> w sensie... <laughs> na jakieś Legacy.
Jak ty śmiesz? Wpierdzieliłem cię na najlepszą wersję tej gry, a ty jeszcze łaskę mi robisz, że tutaj wszedłeś. Widzicie? Ja go poprosiłem, żeby on wszedł na Legacy, a on po prostu, nie wiem, Królewicz się znalazł, co z łaski swojej wszedł tu.
Dramę z Legacy robię zaraz.
Tak.
<laughs> Słucham?
Czekaj, co? Dramy.
Zrobić dramę?
Ty chcesz zrobić dramę?
No.
Aha, no to powodzenia.
<laughs> Dobra. Co ja gadam, kurwa?
Nie wiem.
To się wytnie. <laughs> Dobra, ten materiał będzie miał 7 lat, ale spokojnie. Co się zmontuje, co się zmontuje.
No.
Niamek, zmontujesz mi to, nie? W tej piwnicy.
Tak, oczywiście.
Dobrze. To w sumie nikt mi jeszcze materiałów nie montował.
Z wielką radością zmontuję ci film.
Dobra, to ja może zacznę, co? Coś robić.
Dobrze.
Dobrze?
Dobrze.
Dobra. Więc ogólnie plan jest taki, widzowie. Robimy najwspanialszą mapę, gdzie będzie budować jedną część domu jest moja, a druga twoja, tak? Czy coś takiego, nie wiem, zobaczymy.
No chyba tak.
Zobaczymy w praniu. Dobra, ja coś tutaj buduję. To będzie... Kuźwa stary, ale ci się chce to budować?
No w sumie.
<laughs> Dobra.
Mnie bardziej ciekawi, komu się będzie chciało to wszystko oglądać, ale...
<laughs> Mi się nic już nie chce. Co dopiero ten. Dobra.
Kotki, kotka.
Nie no, spokojnie widzowie. Zrobimy to dla was.
Lisuś, kochanie.
O kurde. Ja nie wiem, co Niamek robi, ale wy możecie zostawić subskrypcję na kanale.
Au!
Co się tu dzieje? Kot się gryzie.
Nadziałem się na klamkę od drzwi.
Jak?
No bo kot do mnie przyszedł, więc otworzyłem mu, ale on postanowił, że do mnie nie przyjdzie, więc się wyprostowałem i się nadziałem na klamkę.
Oj, oj, oj. Biedactwo.
To boli. Nie śmiej się ze mnie.
Ja się nie śmieję. Ja ci współczuję.
Śmiejesz.
Nie.
Bardzo, bardzo oczywiście.
Nie, nieprawda.
Tak.
<laughs> W ogóle ten. Ja się musiałem zmutować, bo dostanę hamburgery.
O! Misio przyszedł do mnie, kochany mój.
<laughs> Dobra, ty coś budujesz może?
I to nie o tobie mowa, tylko o moim kocie.
No tak, tak, tak. Ja rozumiem. A ty mi pomagasz z tym domem, czy jak to wygląda?
Głaszczę kotka.
Ty, a możesz mi pomóc?
No, skoro nalegasz.
Dobrze, dziękuję. Jak ty to tak szybko robisz?
Znaczy, no nie głaszczę, no. A czym ty to robisz?
No, trójką.
No ja też trójką.
No i czemu mi to idzie wolniej niż tobie? No nie, no ma cheat.
No, ja cheatuję tą wspaniałą grę. To cała prawda, to dlatego mam 102 level i tyle pakietów.
Dobrze, a...
Misiu, nie baw się długopisami.
Ty, a jak wysoki ma być ten budynek?
Nie wiem.
Dobrze.
Taki, żeby odzwierciedlał naszą wielką dumę i inteligencję.
<laughs> To on powinien być pod ziemią. Nie no.
No wiem, to chciałem powiedzieć właśnie.
<laughs> Nie no, się śmieję, Niamek. Ty mądry chłopak jesteś.
No coś ty.
No tak. <laughs> O kurde.
Nie krztuś się.
Dobra, bo ja to jeszcze wyżej zrobiłem, ale...
Dlaczego ty się krztusisz, skoro jest tyle powietrza wokół?
No właśnie... Truję się świeżym powietrzem.
No to jakim oddychasz?
Azotem. I wodorotlenkiem tlenu.
Coś ty. A smaczny jest?
Mhm.
A jaki ma smak?
Malinkowy.
Kłamiesz.
Czemu?
Bo ma smak karmelu.
Czemu?
Jak to czemu?
Dżemu.
Kicia.
Dżemłowicz. <laughs> Nie wiem co. <laughs> Dobra, mordo.
Kicia mnie mizie ogonkiem.
A po czym?
Po ręku!
Dobra. <laughs>
Czasami się zastanawiam, czy naprawdę jesteś starszy ode mnie.
Tak. Ale ty masz 69 lat.
No.
No ja mam 70 w tym roku.
A nie 67?
Nie no, jak wtedy byłbym starszy?
To już jest inna sprawa.
No ale chyba masz sklerozę, mordo. Ej, co tu się stanęło?
Czekaj, mam lepszy pomysł, trzeba to zrobić szybciej.
No właśnie, bo tutaj ten... Minuty to pieniądz, a pieniądz... Yo, co za... O kurwa! <laughs>
Co jest?
Ej, ty wpadłeś na dobry pomysł.
Ja zawsze wpadam na dobre pomysły.
Kurde, nie znałem cię od tej strony, Niamek.
Oprócz założenia kanału na YouTube, ale to wyjątek.
Kurwa. To się zmutuję. Weź tą mgłę może wywal, bo ja nic nie widzę.
Za bad boy. Jaką mgłę? Tu nie ma mgły.
Jak nie? Na pół domu nie widzę.
No tak nie. No ale to jest na Legacy tak jest.
<laughs>
Nie masz prawa hejtować Legacy. Legacy to jest najpiękniejsza wersja.
Widzowie, musimy sobie... Nie no.
Tak, tak.
<laughs>
Lecę.
Odważny Niamkat.
Jest takie powiedzenie, nie strasz, nie strasz, bo się...
Zesrasz.
Mhm.
No. No jessa. Dobra, to ty to zbuduj. Dobra, ogólnie ten. To co? Robimy symetrię tego domu i na pół sobie przedzielamy, jedna połówka jest moja, druga twoja, czy co?
Nie wiem, mogło być jedno pomieszczenie takie, drugie takie.
Dobrze. Ale z prefabrykatów używam, czy bez?
Po co nam prefabrykaty? Jesteśmy mądrzejsi.
No a ty teraz czym jedziesz?
No ale... Nie pyskuj!
<laughs> Jak coś widzę, to my się ten, droczymy. Żeby nie było, że my jakąś dranę mamy.
Ale nie, to jest walka na śmierć i życie.
Tak. Dobrze, stary. Nowy stary ja, ale wielki świat. Nie, to było jakoś inaczej.
Ale jaka piosenka?
<laughs> Nie wiem właśnie. Coś tam zacząłeś synuczyć, ale nie wiem, jak to leciało dalej. Dobra.
Nie, po prostu cieszyć, bo mój kot tutaj jest.
<laughs> Dobrze.
I się rozłożę.
Yo.
Jeju, cieszcie się, że nie jesteście moim rodzeństwem, bo ja po prostu potrafię skakać i po prostu wiszczeć, bo widzę kota.
3.
Nawet mojego, którego widzę każdego dnia.
O, to miło z twojej strony.
Wiesz co? Nie, nie miło. Nikt tego nie lubi.
Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
6, 7, 8, 9, 10. A to liczymy.
3, 7, 8, 9, 10.
Aha, no to się dowiedziałem.
No ten, symetrię robię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10.
Symetrię? Nie, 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 przestań, bo jeju, tobie się chce to robić.
No a co, czemu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10.
Czekaj, chyba trzeba dać inne tło. Czy lubisz zimę?
Raz, dwa, trzy. Może być. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W sensie klimat zimy imo spoko, ale samej zimy nie lubię.
Też coś.
5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No dobra, no to trzeba dać coś innego.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
A jaki lubisz klimat?
Cyberpunk.
Jak będziemy znowu tak dyskutować jak przy wybieraniu świata, to po prostu chyba nie wytrzymam.
Cyberpunk możesz.
Co?
Cyberpunk.
O rany. Ale to jest jakieś emo.
<laughs> Co ja klikam?
Nie wiem. Czekaj.
Dobra, zrobiłem nam wejście do drzwi. Wejście do drzwi?
A takie?
Wejście do domu. I ma fajne, może być.
Dziwne.
No tylko tam mgła mnie irytuje.
Ale tutaj musi być mgła. Ja jej nie dałem, dziecko moje drogie.
<laughs> No ja wiem, ale czy ja zwalam winę na ciebie?
Tak.
Nie.
Zwalasz zawsze winę na mnie.
<laughs> Jakkolwiek to brzmi. Dobra.
Jak to jakkolwiek to brzmi?
No wiesz, dobra, nieważne.
Mi sugerujesz?
Dobra, kolego, mamy dom. Kończymy materiał, nie?
Co?
Dom postawiony, no. <laughs>
No, w sumie prawda, ale... Mureczek, śliczności przyszły. No. No co się...
Ale gówno!
Jakie? Gdzie?
<laughs> Ten dom.
Przecież nawet go nie zaczęliśmy.
Jak już jest skończony.
Coś ty.
<laughs> Bro, ja sobie wezmę chipsa, który mi spadł na podłogę.
Złamałeś mu serce, dosłownie.
Nie, nie wiem, gdzie ten chips mi wypadł. Biorę drugiego. Jestem Sigmą.
Jesteś marnotrawcą. Tak. Tamten teraz leży ze złamaną... On jest w ogóle połamany. Złamałeś go psychicznie i fizycznie. On ma teraz załamanie nerwowe i... Nie wiem, co ja gadam w ogóle.
Bo to są takie chrupki niełamliwe. Ale kurde, dużo włosów.
No coś ty. A jakie mają smak?
Ale pomidor z ziołami.
Lubię pomidory.
Też. Ale nie lubię keczupu.
Ja nie lubię keczupu z wieloma rzeczami. Kiedyś w ogóle byłem na weekend z takimi moimi kolegami u dziadków jednego z nich i miałem bardzo dużą potrzebę, żeby powąchać keczup.
Tak.
I go ścisnąłem za mocno i mi wyprysł na koszulkę i na twarz.
<laughs> Co za fabuła.
No bo jak rozmawiamy o keczupie, to ja nadaję klimat.
Dobrze, ale rozumiem ciebie, ale ten. I bo trochę to dziwne, że chciałeś ketchup nagle sobie powąchać. <laughs>
No a czemu? Idea matką wynalazku.
Bo nie ma mu. Nie no, chociaż szczerze powiedziałeś.
Tak.
Tak, jestem z ciebie dumny.
Co to jest?
Co to jest? To ma ładnie wyglądać, wiesz?
A, no i w sumie ładnie wygląda.
Tak?
Tak.
Myślę, że powiesz teraz nie.
Dlaczego?
Nie wiem.
Ja jestem dziwny, ale nie jestem niemiły.
O, złota chata widzę.
No.
Brat się postarał.
Masz rozumieć. O, jakieś tutaj ornamenty się robią od razu.
To będzie ten. Muzeum nasze.
Tak, tak.
Tak?
W historii naszej kinematografii.
No kurde.
Mureczku, dlaczego wchodzisz pod kołdrę?
Ty, tutaj coś nie jest symetryczne.
Czemu ty chcesz pod kołdrę wejść?
Mój kot wchodzi pod kołdrę.
A.
Powiedziałem: Mureczku, dlaczego wchodzisz pod kołdrę?
Mureczku?
No.
Czy Mareczku?
Mureczku, mój kot się nie nazywa Marek.
Marek Szparek. Ej, a mój się nazywa wiesz jak?
Nie. Jak? Marek Szparek?
Nie, kiedyś ci chyba o tym pisałem, ale się nazywa Kot.
Coś ty.
No serio.
Oryginalne. Ale jak mogłeś koty nazwać kot?
<laughs> No kurde, a kim on wtedy jest innym? Jak nie kotem.
Nie wiem, gruszką.
Gruszek? Może być.
No.
Co?
Ej, to fajne imię dla kota.
Gruszek? No. Gruszek Pietruszek.
Albo jabłek. Albo bananek, truskawek.
<laughs> Jajcarz.
Lubię jajka.
Ja też.
Jadłem wczoraj na śniadanie. Czekaj, co ja wczoraj jadłem na śniadanie?
Tosty.
Nie.
Płatki pewnie.
A nie, jadłem parówki.
O, też lubię. Ale nie takiej jednej znanej firmy.
Ugotowałem. <chuckles> Wstrząsnęło to, bo czekaj, chyba ja miałem tutaj coś robić.
Nie, jak na razie sobie coś buduję. To wygląda jak kościół stary.
Coś ty, ładnie jest. Czekaj, ja nie umiem robić takich ładnych ozdób, więc
Nie no, umiesz, umiesz.
nie umiem. Trzeba zrobić jakiś materiał, z którego będzie dom.
No, właśnie.
Bo nie może być taki biały.
No, no, no. Mógłbyś coś klepnąć, nie? Jaki zawinąć rogala. Nie, co tam.
Jak zawinąć rogala?
Właśnie nie wiem, mordo, nie? Ja sam nie wiem.
Dzisiaj Dzisiaj jak szedłem do domu, to widziałem jakiś samochód, na którym była jakaś reklama i za coś tam można było wygrać chyba jakiegoś rogala.
Nie dam. O, to biegnij kupić i zjedz. I wygraj.
Lubię rogale.
Dziękuję.
No, to nie jest śmieszne, to jest bardzo poważna sprawa.
No tak.
No tak. Czekaj.
Się nikt z ciebie nie śmieje.
Ja mam przeczucie, że ty coś kombinujesz.
Ja? Nie ma opcji.
Tak. Jaki kolor dać?
A jakie lubisz?
Żółty, różowy, niebieski. I w sumie to lubię każdy, ale trochę mniej pomarańczowy.
Możesz dać, nie wiem, weź zarzuć wszystkie, co ci się podoba i zobaczymy, czy ten, jaki jednak fajnie wygląda. <laughs>
Okej. To może nie.
Widzę, to nie wygląda źle chyba, nie wiem.
O.
<laughs> SpongeBob. SpongeBob House.
Tak. Ananasa zbudujmy, co my się tutaj cackamy?
O, taki to jest w twoim stylu dość czerwony.
Mhm.
Czekaj, skoro twój kolor jest czerwony, a ja mam 3.
No to weź, podziel go na pół. I
Jak można czerwony podzielić na pół?
w sensie, że nie wiem, góra na przykład, a druga część taka.
Nie, to będzie źle wyglądać.
Ja?
Nie.
Orzesz w dupę. Weź to cofnij.
<laughs>
O Jezus.
No i coś zrobił. Ta dzisiejsza młodzież taka niekompetentna.
<laughs>
To nawet nie jest śmieszne, to jest załamujące.
No. Ja się tak śmieję, ale płaczę przez śmiech, no.
To tak jak ja.
<laughs> Dobra, to zrobię. Idź majstrować coś innego.
No ale co?
Nie wiem. Jakoś ściany.
Myślisz, że nawet takiej prostej pracy nie umiem wykonać?
Coś tam w środku. Coś tam w środku trzeba będzie zrobić, nie wiem.
No dobra, ale te ściany trzeba coś z nimi zrobić.
Nie rozumiem.
No trzeba coś zrobić z tymi ścianami, żeby one jakoś w miarę przyzwoicie wyglądały.
A, no niby ta. No to weź coś zarzuć.
Wydajesz się tym bardzo przejęty.
No, nie umrę, jak coś nic nie zrobiłem z tą ścianą. Ale ten, no to weź coś zarzuć.
Już się robi.
Dobrze. Ja czekam. Na ciebie.
Na mnie.
Tak, ja czekam na ciebie. Otworzę ci drzwi. O, weź ty taksi.
Czyli to znaczy, że będę wolny, już nie muszę nagrywać filmów za każdym razem?
Nie no, mordo. Ja cię tu będę zmuszał dalej.
No coś ty.
No. <laughs> No bo...
Dlaczego?
A nie przyjemnie ci się gra? Dostaniesz rację jakieś tam.
Przyjemnie, ale lubię jeść.
Coś tam dostaniesz, nie wiem. Tego chipsa z podłogi, nie wiem.
Kiedy? O jasne. To ja chyba wolę jednak być głodny.
Z włosem. <laughs> Mhm.
Głodny? To ja chyba wolę być głodny.
<laughs>
Zobacz, jakie piękne ornamenty daję.
No kurda. Aż się mienią.
Naprawdę, studiowałem 20 lat architekturę po to, żeby teraz dodawać gwiazdki w BlockStarPlanet.
O!
Jakby co? To w ogóle taka wizja była przyszłości. Ja wiedziałem, że kiedyś zostanę porwany, zmuszony do nagrywania filmów. I że akurat 27 stycznia 2025 roku będę budować dom.
<laughs> Z osobą, która cię porwała.
Za chipsy z podłogi.
<laughs> Ciekawe.
No nie wiem.
<laughs> Nie narzekaj, stary.
A ty lubisz chipsy z podłogi?
Nie?
To czemu mi je dajesz?
No bo słyszałem, że właśnie ty lubisz.
Nie, nie lubię.
<laughs> Widzowie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. W sensie to nie miało być do widzów, ale...
Ale ważny komunikat do widzów.
Raz, dwa, trzy, <laughs> cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
<laughs>
Co jest?
Nie wiem. To jest wizja twórcy, nie wiem.
A. Wizja twórcza.
Tak. Miałem wizję twórczą i marzenia. Mam marzenia zostać kimś. Mówię ci. Ej, fajnie to w sumie wygląda ten dom. Ale zarazem wygląda jak gówno, nie?
No. <laughs>
<laughs> Więc nie wiem, które z tych wybrać.
To tak jak ja.
A drzewo mogę postawić, czy bez sensu?
Nie wiem.
Ja też.
Oczywiście.
No tak, dobra dieta to podstawa. Dobra. Ja ci powiem tak, ja mam 20 Słucham?
Ja dzisiaj próbowałem zjeść płatki z mlekiem, ale ja próbowałem dzisiaj zjeść płatki z mlekiem, ale niestety nie było mi to dane.
<laughs> Tak. No ale kiedyś ci się uda. Wiesz co, stary?
Jeśli dożyję.
Mam 20 minut materiału.
Tylko?
No, dla mnie to dużo już.
No jak na nas to niezbyt dużo.
Nie wiem, moim zdaniem dużo, zważywszy na to, że my nawet środka nie zaczęliśmy.
No to prawda. No to będziemy robić serię. Zrobimy tak ze 7000 filmów, w którym budujemy dom.
<laughs> To może koniec, co, czy nie?
Jak chcesz.
<laughs> Dobra, to widzowie. A nie, dobra, to jeszcze ornamenty. Albo dobra, ornamenty po odcinku. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Mówi do was Fikusek i Niamek, który jest głodny. Siema.